Wielu z nas wierzy w Boga jedynego, wszechmogącego. Niestety mam co do tego pewne zarzuty. Dlaczego zapytacie? I powiecie, że jestem zły, bo nie wierzę. Po pierwsze, wiara, za którą nie kryje się wiedza, jest czczą naiwnością. Mówicie, miejmy nadzieję, że taki Bóg istnieje. Wszak jest to leibnicowski jedyny świat z możliwych światów. Jedyny możliwy. Owszem, jest jedynym możliwym światem. Lecz sama teodycea ogranicza wszechmoc Bożą, bo po pierwsze jest eteryczny, czyli nie może popełnić samobójstwa. Jest niejako uwięziony w świecie. Dlaczego jednak jego moc jest ograniczona? Już tłumaczę. Mianowicie dlatego, że świat jest taki oto, jaki jest. Czyli gdybyśmy coś w nim zmienili, to zmieniamy tylko to, co jest możliwe zmienić. Na przykład beton w czekoladę, albo żeby chleb był cały z czekolady. Ale nawet jeśli każdy chleb będzie tylko z czekolady, to świat nadal pozostaje tym oto jedynym możliwym światem. Bowiem zmienia się czegoś stan substancjalny, ale możliwości, które są w świecie, pozostają nadal te same, chociażby były jeszcze nieodkryte.